Radia Doxa.
Dziś moim gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Katarzyna Czochara. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dziś ostatni dzień składania protestów wyborczych i słyszeliśmy zapowiedzi z weekendu, że Komitet Rafała Trzaskowskiego chce złożyć wniosek o ponowne przeliczenie głosów w tych wyborach. Czy to jest dobry pomysł i czy do takiego ponownego przeliczenia głosów powinno dojść, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości?
No przede wszystkim mamy takie prawo, można składać protesty, natomiast Państwowa Komisja Wyborcza e, będzie podejmować decyzje co do tych protestów e, wyborczych, czy są zasadne, e, czy nie. Z tego co ja wiem, e, w kilkunastu chyba komisjach e, były jakieś tam nieprawidłowości, skala tych głosów tak nie ma najmniejszego znaczenia.
No właśnie ja się zastanawiam, czy ma znaczenie, czy nie ma znaczenia, bo tych informacji związanych z tym, jaka jest ta skala nieprawidłowości, no to w zależności której strony sceny politycznej by posłuchać. Jedni bagatelizują, mówią, że skala jest mała, ponowne przeliczenie nic nie zmieni. Druga strona mówi o tym, że skala może być zdecydowanie większa niż sobie to wyobrażamy, dlatego powinno dojść do ponownego przeliczenia tych głosów.
No jeszcze raz powtórzę. Przede wszystkim Państwowa Komisja Wyborcza powoływała skład komisji obwodowych, w których zasiadali przedstawiciele tak naprawdę wszystkich ugrupowań, reprezentantów danych komitetów wyborczych, w tym, tak jak przy każdych wyborach.
Tak jak co wybory.
Niektóre sytuacje wręcz mnie śpieszą, chociażby przykład krakowski, gdzie nie było w ogóle przedstawiciela z Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości, byli wszyscy pozostali. No i tam doszło do rzekomych nieprawidłowości. Mam takie, nasuwa mi się takie pytanie, czyżby nie było to zrobione celowo po to, żeby w razie W? Po takie, takie mi pytanie przyszło do głowy, no bo skoro nie było tam przedstawiciela PiSu, no, no nie można byłoby zarzucić, że ktoś ze strony PiSu mógłby dopuścić się takiej rzeczy, tak?
A, czyli aż takie teorie spiskowe, pani poseł? Ale no to może właśnie wychodząc jakby naprzeciw tym argumentom, może y, rzeczywiście powinno dojść do ponownego przeliczenia głosów, bo tak to przez najbliższe pięć lat tej kadencji będziemy słyszeć argumenty, że głosy zostały źle policzone.
Pani redaktor, Karol Nawrocki uzyskał poparcie ponad pięćdziesiąt procent polskiego społeczeństwa. Różnica między w poparciu Karola Nawrockiego a Rafała Trzaskowskiego jest prawie czterysta tysięcy głosów i ta skala, i to też są wypowiedzi przecież z Państwowej Komisji Wyborczej.
Ta skala tych, tych, tych punktów komisji wyborczych tak czy owak nie zmieni wyniku wyborczego, bo to są naprawdę promilowe sprawy.
Pani poseł, a jak wyobraża sobie pani współpracę pomiędzy prezydentem a rządem? Mieliśmy w ubiegłym tygodniu expose Donalda Tuska. No, polityków czy posłów Prawa i Sprawiedliwości nie było w trakcie tego expose. Karol Nawrocki w jednym z ostatnich wywiadów powiedział, że w jego opinii to najgorszy premier, jakiego Polska miała, mówiąc tak o Donaldzie Tusku, więc jak ta współpraca będzie wyglądała, jak na starcie, mówiąc krótko, no nie wygląda to dobrze.
Oczywiście, że to, co powiedział pan Karol Nawrocki, ma to bardzo mocne przełożenie w rzeczywistości. Prawie dwa lata rządów Platformy Obywatelskiej tak naprawdę nie zadziało się nic. Jakie jest tłumaczenie? No takie tłumaczenie, że był prezydent Andrzej Duda, nie wprowadzano ustaw, bo obawiano się, że e, będą wetowane, co jest też absurdalną rzeczą, bo ani prezydent Andrzej Duda, ani prezydent Karol Nawrocki nie będzie wetować żadnych ustaw, e, które będą służyć polskiemu społeczeństwu, które służyć będą polskim przedsiębiorcom, które służyć będą polskim rolnikom, polskim rodzinom. No tak naprawdę mogłabym wyliczać po kolei każdą jedną.
No, premier w expose zapowiada teraz przyspieszenie, pani poseł. Zapowiada rekonstrukcję rządu i przyspieszenie prac poszczególnych ministerstw.
E, powiem tak, pań, e, tak troszeczkę humorystycznie na początek tygodnia. Tempo mają takie, że jakby dać im żółwia do pilnowania, to by im uciekł.
Ależ pani jest krytyczna, pani poseł.
Mamy... Jestem bardzo krytyczna, pani redaktor, bo to jest po prostu wielka, ogromna szkoda dla państwa polskiego. To jest stracone prawie dwa lata. Mamy stagnację w gospodarce. Patrząc też na tereny popowodziowe, na których mieszkam. Pani redaktor, dziesięć miesięcy od powodzi. Proszę sobie przejechać po tych małych miejscowościach. Ja nie mówię o, o miastach, tylko tych mniejszych, bo ja mieszkam akurat na wsi. No przecież tam praktycznie nie dzieje się nic.
No chociaż jak rozmawia się z samorządowcami, no to cały czas słyszy się o tym, że kolejne promesy na inwestycje popowodziowe się pojawiają.
E, e, kolejne przyrzeczenia.
A, czyli sugeru- sugeruje pani, że są deklaracje, za którymi nie idą konkrety, tak?
Deklaracje, deklaracje przedwyborczych. Powiem tak, deklaracji przedwyborczych było mnóstwo, ile z tego zostanie, no to zobaczymy. Ja chciałabym, żeby te wszystkie deklaracje, które są, żeby były rzeczywiście realizowane. A z tego, co, co wiem, co też było dość mocno dyskutowane chociażby na naszej Komisji Nadzwyczajnej, mówię teraz o, o powodziowej, rozmawiałam również z przedstawicielami polskich wód, jakie są potrzeby na dzień dzisiejszy, kosztorys Jak wygląda, a jakie są środki.
Tej powodziowej.
To jest po prostu ogromna przepaść. I teraz kolejna przepaść, jaką mamy, to to, że mamy historyczną, wielką dziurę budżetową, deficyt. No to z czego?
O, chociaż rząd mówi, że to jest spuścizna po rządach Prawa i Sprawiedliwości.
Absolutnie, bo przecież dokładnie wiemy, jak wyglądała sytuacja zarządów Prawa i Sprawiedliwości. Jak popatrzymy na e, uszczelnienie podatku V A T, P I T i C I T, no to niestety rządy Platformy Obywatelskiej doprowadziły do tego, że znowu e, mamy straty e, z tytułu właśnie e, tychże podatków i tu niestety e, traci państwo polskie, w tym polskie społeczeństwo, a zyskują e, potentaci niekoniecznie polscy.
Pani poseł, po wyborach prezydenckich pojawiły się już też pierwsze sondaże poparcia dla partii politycznych i mam przed sobą sondaż C B O S-u i Ibrisu. W obu tych sondażach wygrywa Platforma, drugie miejsce PiS, trzecie miejsce Konfederacja i na Konfederację chciałabym zwrócić uwagę, bo pytanie jest takie, czy wy również zwracacie przede wszystkim uwagę na wynik Konfederacji, czy zwracacie uwagę pod kątem właśnie tego, że to może być wasz przyszły koalicjant?
E, powiem, że dla nas Polska jest najważniejsza.
Więc e, możecie współpracować z Konfederacją.
Ja osobiście e, widzę taką możliwość, jak na...
Mhm. Nie miałaby pani nic przeciwko.
Ja osobiście nie.
Patrzę na, bo w tych sondażach również Polacy zostali zapytani właśnie o to, czy taki rząd byłby z korzyścią dla Polski, czy też nie. I co ciekawe, ponad pięćdziesiąt sześć procent badanych twierdzi, że ewentualna współpraca Prawa i Sprawiedliwości z Konfederacją byłaby niekorzystna dla Polski. Odmiennego zdania trzydzieści dwa procent.
No cóż, to są tylko sondaże, które pokazują równe, różne preferencje. Mamy przykład, jak wyglądały sondaże przedwyborcze. Mamy również ten sondaż, który z godziny dwudziestej pierwszej, tak?
No tak, ale pani poseł, ale czy takie...
Najkrócej panujący prezydent Rafał Trzaskowski dwie godziny.
Ale czy to jest rozwiązanie, które jest w grze i które jest obecnie omawiane, powiedzmy, na poziomie kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości? Bo co prawda na razie przedterminowych wyborów nie ma, natomiast no, wiemy, że dwa tysiące dwudziesty siódmy rok przyjdzie bardzo szybko.
Oczywiście, czas leci bardzo szybko, natomiast my na dzień dzisiejszy zajmujemy się też tymi kwestiami, które są na dzień dzisiejszy najważniejsze, czyli też te sprawy dotyczące funkcjonowania państwa polskiego. Oczywiście myślimy o wyborach, przyszłych wyborach i o ewentualnym tworzeniu być może jakiegoś porozumienia. Natomiast no, to, to nie jest na dzień dzisiejszy, że tak powiem, priorytet.
No dobrze, a co jest priorytetem? Przygotowanie do waszej konwencji, która zapowiadana jest na dwudziestego ósmego czerwca. Tam będzie wybór władz krajowych Prawa i Sprawiedliwości.
No na pewno jest to bardzo niezmiernie ważne, jeśli chodzi o kalendarz taki typowo partii politycznych.
W ten weekend mieliście zjazd delegatów tutaj na szczeblu regionalnym.
Tak, tak.
I delegaci zostali wybrani właśnie na tego dwudziestego ósmego czerwca, czyli na, na kongres PiSu.
Dokładnie, trzydzieści osiem osób.
trzydzieści osiem osób będzie wybierało z województwa opolskiego e, szefa, między innymi lidera e, Prawa i Sprawiedliwości.
Między innymi władze.
Zaskoczeń nie będzie, pani poseł. Jarosław Kaczyński będzie jedynym kandydatem?
To powiem tak, wszystko w swoim czasie. Ja wiem, że zarówno pani, jak i też i radiosłuchacze zastanawiacie się, jak będzie wyglądać struktura władz Partii Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast wszystko w, w odpowiednim czasie. Ja jestem tego typu osobą, że nie wychodzę przed szereg i te informacje, które powinien przekazywać sam pan prezes, czy też najwyższe władze naszej partii, pozostawiam tym osobom.
Ale to będzie kongres,
Natomiast ja mogę rozmawiać na wiele innych tematów, na ten koniecznie.
to będzie kongres, to pani poseł, dopytam tylko, kongres będzie stricte, stricte wyborczy.
Te... Po kongresie może...
To o kongresie porozmawiamy, jak się zakończy, wtedy zaproszę panią poseł i będziemy komentować.
Właśnie. Bardzo chętnie.
Natomiast z zapowiedzi wynika, że to głównie będą kwestie wyboru władz, czy też podsumowań jeszcze wyborów prezydenckich.
Na pewno będą też tego typu, ale przede wszystkim też przygotowanie się do, do tych takich bardzo ważnych spraw w kwestiach programowych. Chcąc iść do wyborów w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, to też chcemy zaproponować konkrety. I dlatego też mówiłam, że jest wiele bardzo ważnych spraw, priorytetowych spraw, którymi się na dzień dzisiejszy zajmujemy. Przede wszystkim, no, jeśli pani mówi o wyborach prezydenckich, to ja też chciałabym, korzystając z okazji, podziękować wszystkim jeszcze raz wyborcom, wszystkim wyborcom, zwłaszcza wyborcom Karola Nawrockiego.
Pani poseł, to na koniec jeszcze krótko zapytam, to jak będziemy mieć wybory na szczycie Prawa i Sprawiedliwości, to znaczy, że czekają nas też wybory na szczeblu regionalnym?
Tak powinno być, tak wygląda jak gdyby schemat. Kiedy dokładnie takie wybory odbędą się w regionach. Na chwilę obecną też nie jestem w stanie tego powiedzieć, wszystko w swoim czasie.
A będzie pani się starać o powrót, jeżeli chodzi o te szczyty regionalnych władz?
Ja przede wszystkim staram się o to, żeby na Opolszczyźnie, w mojej, w moim kochanym województwie, powiecie i gminie załatwiać, realizować wiele spraw, które, na które czekają Mieszkańcy, samorządy, czy też zwykli obywatele, którzy nieustannie przychodzą do mojego biura również do tej pory w sprawach powodzi.
Bez względu na to, czy jest się liderem opolskich struktur, czy posłem, tak?
Można naprawdę skutecznie działać na rzecz ludzi.
Powiedziała poseł Prawa i Sprawiedliwości Katarzyna Czochara. Dziękuję pani poseł za rozmowę.
Dziękuję.